Hej ludzie, to znowu ja. Lecza Konza.
Ciebie to nie obchodzi.
Co to jest? Miecz i łuk.
Daj spokój.
Jak to zmienić? A? Widzicie to?
Może lepiej nie zwalaj tego na
Sztuczka. Konzo.
Witaj.
Nie zawracaj mi głowy, wojowniku. Nagle wzrosła ilość zamówień na mikstury lecznicze. Wszyscy ich potrzebują. Nie mam czasu na nic innego. Odejdź!
Mogę dostać miksturę leczniczą?
Straciłeś słuch podczas bitwy? Powiedziałem, że nie mam czasu. Broń się!
Witaj.
Byłeś tu wcześniej? Wynoś się! Nie mam czasu ani mikstur.
Dobrze. Mogę ci jakoś pomóc?
Cóż, możesz. Wyglądasz na wojownika. Jest jeszcze jeden zwany Asdis. Chcemy jego śmierci.
A co on ma wspólnego z popytem na mikstury lecznicze?
Wyzywa wszystkich na pojedynki. Pojedynkuje się całymi dniami, a jego nieszczęsne ofiary przychodzą i błagają mnie o mikstury lecznicze. No nie stój tak. Idź i zajmij się nim.
Dobrze. Pójdę już.
Asdis, a gdzie ten kurna Asdis? Pewnie chatę obok. On gdzieś tutaj musi być, ale gdzie? Pokonał go.
Witaj, Asdisie.
Wyzywam cię na pojedynek! Zaraz oberwiesz! Hej, ludzie! Walka!
Morderca! Morderca! O, łuk miał, oj, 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 panie. Haha, splądrujemy mu chatę, ha. Nie, to jest bar. I kolejny dam mu artefakt nasz.
Asdis już nikogo nie skrzywdzi.
No jak zwykle. Dialog się wysypał. Co ty masz, ty konzo? No, to dzięki wszystkim, pa, pa.